Woda. Niezwykła substancja.
Woda, czyli H2O, występuje w trzech stanach skupienia: ciekłym, gazowym jako para wodna i stałym pod postacią lodu. Cała kula ziemska składa się z 70% tej substancji. Jest ona źródłem życia każdej istoty biologicznej. Mogłoby się wydawać, że jest ona tylko zwykłym płynem i nie wyróżnia się niczym szczególnym. Jednak bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z wyjątkowych właściwości tej cieczy. Jej energia spadku można przetwarzać na energię elektryczną. Wykorzystujemy to do zakładania elektrowni wodnych. Pełni ona ważne funkcje w naszym organizmie. Niesamowite są właściwości wody, z którą mamy styczność na co dzień. Aby przekonać Państwa, jak bardzo w naszym życiu i przyrodzie potrzebna jest jej obecność, pokażemy kilka doświadczeń, które wykonają
Jakub, Marcin.
Dagmara,
W pierwszym z nich pokażemy, że woda jest dobrym rozpuszczalnikiem. Do trzech zlewek dodajemy manganian 7 potasu, glukozę i olej. Nasza H2O rozpuszcza wszystkie związki o podobnej budowie. Teraz zaprezentujemy właściwości chłodzące wody. Nie od dziś wiadomo, że pożary gasi się tą substancją, lecz polanie nią ognia czasami prowadzi do wzniecenia jeszcze większego pożaru. Dzieje się tak, gdyż w jego skład wchodzi tlen, podtrzymujący palenie. Dlatego w takich sytuacjach trzeba stosować długotrwały i ciągły strumień zimnej wody, który ochładza palące się elementy. Wodę pitną rozróżniamy jako niegazowaną i gazowaną. Wrzuciliśmy rodzynki do obu tych wód. W gazowanej cząsteczki dwutlenku węgla otaczają je i sprawiają, że wznoszą się one ku górze. Podobny mechanizm stosowany jest do podnoszenia ciężkich, zatopionych przedmiotów. Przyczepia się do nich balony wypełnione gazem, które wynoszą przedmioty na powierzchnię wody. Do kolejnego doświadczenia potrzebujemy bibułki, naczynka z wodą oraz kolorowych flamastrów. Zaprezentujemy zjawisko włoskowatości. Zamoczymy teraz tylko kawałek naszej bibułkowej koszulki. Po chwili po naszych kwiatkach nie ma już śladu. Dzieje się tak, gdyż woda może także wznosić się ku górze. Rośliny również wykorzystują to zjawisko, transportując wodę w długich i cienkich naczynkach na znaczną wysokość. Woda posiada również duże napięcie powierzchniowe. Pokażemy to w kolejnym doświadczeniu, w którym potrzebny nam będzie talerz, pieprz oraz łuczywo zamoczone w płynie do naczyń. Cząsteczki na powierzchni wody tworzą rodzaj błony, która jest w stanie utrzymać lekkie ciała. Przedmioty położone na wodzie nie toną. Płyn do mycia naczyń zmniejsza napięcie powierzchniowe wody. Kiedy ta ciecz zamarza, zwiększa się jej objętość, ale zmniejsza się jej gęstość. Z tego powodu lód zawsze unosi się na powierzchni wody.
Przedstawimy teraz doświadczenie ukazujące zdolność ruchu wody. Do jego wykonania wykorzystaliśmy 4 butelki, barwniki do jajek oraz wodę zimną i ciepłą. Wysoka temperatura zwiększa szybkość poruszania się cząstek wody. Woda ciepła ma mniejszą gęstość, a zimna większą. Dlatego roztwór żółty przewędrował do niebieskiego. Woda nie jest dobrym przewodnikiem ciepła, ale ciepło może wywołać jej ruch, co w przyrodzie ma miejsce podczas przemieszczania się zimnych i ciepłych prądów morskich. Organizm dorosłego człowieka składa się z blisko 70% z wody, która wypełnia wszystkie jego narządy i tkanki. Natomiast soczewka oka ludzkiego aż z 99%. Podsumowując, woda jest substancją niezwykłą. Ani ludzie, ani zwierzęta, ani rośliny nie potrafią się bez niej obyć. Taka jest cecha charakterystyczna wody. Nikt nie może bez niej żyć.